Dzień dobry. W dniu dzisiejszym, trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku o godzinie dwunastej komisja w składzie przewodniczący ja, Maciej Majzel, zastępca Radosław Rybka, e, pani sekretarz Magdalena Świergolik, członek komisji Aleksander Wilkus zebrała się w celu otwarcia ofert na wykonanie zadania pod nazwą Dostawa i montaż instalacji fotowoltaicznej on-grid o mocy do czterdziestu kilowatów na budynku Wodzisławskiego Centrum Kultury. Zadanie realizowane jest w ramach projektu Odnawialne źródła energii w budynkach użyteczności publicznej miasta Wodzisławia Śląskiego, współfinansowanego przez Unię Europejską i Europejski, Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Otwarcie ofert jest jawne i realizowane w formie transmisji na żywo na kanale YouTube Wodzisławskiego Centrum Kultury. Zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia kwotę w wysokości trzystu trzynastu tysięcy stu dwóch złotych sześćdziesięciu sześciu groszy. Do upływu terminu składania ofert do godziny dziesiątej dnia dzisiejszego, czyli trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, wpłynęło czternaście ofert. I proszę o pierwszą ofertę. Wszystkie oferty, które wpłynęły, były w zamkniętych kopertach i opisane zgodnie z S I W S-em. Pierwsza oferta jest to firma Eltech, spółka z o o, ulica Żelazna sześć, Ruda Śląska.
Kwota, którą zaoferował wykonawca, brutto to jest dwieście szesnaście tysięcy sto pięćdziesiąt cztery tysiące złotych i udziela dziesięcioletniego okresu gwarancji na falownik. Oferta numer dwa. Oferta numer dwa jest to firma Red Alert Paweł Bożencki, ulica Wyzwolenia sto dwadzieścia dziewięć, Lublin. Proponowana cena brutto sto siedemdziesiąt dwa tysiące dwieście złotych i gwarancja na falownik dziesięć lat. Oferta numer trzy. Oferta numer trzy. Firma Skorut Systemy Solarne Spółka z o o, ulica Wybickiego, Myślenice. Oferowana cena brutto sto osiemdziesiąt siedem tysięcy sześćset trzydzieści dziewięć złotych siedemdziesiąt jeden groszy i dziesięcioletni okres gwarancji na falownik.
Oferta numer cztery. Firma G M Starbud, spółka z o o, Starachowice, ulica Hutnicza jeden. Oferowana cena brutto to sto osiemdziesiąt trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt złotych i oferuje udzielenie dwunastoletniego okresu gwarancji na falownik. Oferta numer pięć. Oferta numer pięć. Defero, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica Wojska Polskiego sto dwa, Sieradz. Oferowana cena brutto dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt trzy złote trzydzieści dziewięć groszy i dziesięć lat gwarancji na falownik. Oferta numer sześć. Jest to firma Consultrix, spółka z o o, ulica Gliwicka sto siedemdziesiąt siedem A, Rybnik. Oferowana cena brutto dwieście sześćdziesiąt trzy tysiące osiemset trzydzieści pięć złotych. dziesięć lat gwarancji na falownik. Oferta numer siedem. Firma Elektrotum Piotr Tumulka, Racibórz, ulica Urbana dwadzieścia osiem. Oferowana cena brutto dwieście osiem tysięcy czterysta dziewiętnaście siedemdziesiąt pięć groszy i oferuje dziesięcioletni okres gwarancji na falownik. Oferta numer osiem.
Firma Ośrodek Pomiarów i Automatyki Spółka Akcyjna, Zabrze, ulica Hagera czternaście A. Proponowana cena brutto to dwieście czterdzieści siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt trzy złote i dziesięcioletni okres gwarancji na falownik. Oferta numer dziewięć. Firma Ecoen P V Spółka z o o, ulica Feliksa Perla, Dąbrowa Górnicza. Oferowana cena brutto sto osiemdziesiąt jeden tysięcy sześćset siedemdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt jeden groszy. Okres gwarancji na falownik dziesięć lat. Oferta numer dziesięć. Firma Polska Ekologia Spółka z o o. Ulica Piaskowa siedem, Racibórz. Proponowana cena brutto trzysta trzydzieści pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt złotych i dziesięcioletni okres gwarancji na falownik. Oferta jedenaście. Firma Ekosolar Spółka z o o, ulica Energetyków trzydzieści osiem, Jastrzębie Zdrój. Proponowana cena ryczałtowa brutto trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych pięćdziesiąt groszy. Okres gwarancji na falownik dwanaście lat. Firma numer dwanaście.
Firma I T Intertech Paweł Jarząbek. Mszana, ulica Wodzisławska sto czterdzieści sześć. Proponowana cena brutto dwieście trzydzieści cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt jeden złotych. Okres gwarancji na falownik dziesięć lat. Oferta numer trzynaście. Firma Smart E P C spółka z o o. Ulica Portowa dwadzieścia osiem, Gliwice. Proponowana cena ryczałtowa brutto sto siedemdziesiąt pięć tysięcy sto pięćdziesiąt dwa złote. Okres gwarancji na falownik dziesięć lat. I firma numer czternaście. Firma E P U H H, przepraszam, Mabapa Piotr Hubo, Chudoba. Jeszcze raz, F P U H Mabapa Piotr Chudoba. Ulica Daszyńskiego czterysta dwadzieścia siedem, Gliwice. Proponowana cena ryczałtowa brutto dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset czterdzieści osiem złotych siedemdziesiąt osiem groszy. Okres gwarancji na falownik dziesięć lat. To są wszystkie oferty, które zostały złożone do dnia dzisiejszego do godziny dziesiątej. Na tym kończymy część oficjalną posiedzenia Komisji Przetargowej. Dziękuję za uwagę.